Rozmowa o 9:00.
Krzysztof Bałuk, witam. Miesiąc sierpień to miesiąc szczególny dla naukowców i romantyków, ponieważ w tym miesiącu właśnie obserwujemy spadające gwiazdy, tak się to popularnie nazywa. Marcin Marcinkowski, Centrum Nauki Keplera jest naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, Marek.
Do której grupy, przepraszam, Marek Marcinkowski, <laughs> do której grupy pana zaliczyć?
Kiedyś byłem bardziej romantykiem i troszkę tego pierwiastka we mnie jest, ale bardziej zajmuję się nauką, szczególnie popularyzacją nauki.
I Centrum Nauki Keplera właśnie zaprasza 10, tak, w sobotę, do obejrzenia tego znakomitego widowiska.
Tak.
To będzie gdzie?
Zapraszamy do Muzeum Etnograficznego w Zielonej Górze w Ochli od godziny 19 do godziny 24 10 sierpnia.
I na czym to będzie polegało to wydarzenie?
To wydarzenie polega na tym, że mamy, zanim zrobi się ciemno, mamy troszeczkę atrakcji dla wszystkich, i dla młodszych, i dla starszych. Różnego rodzaju pokazy związane z eksperymentami. Mamy też atrakcje dla młodszych, malowanie twarzy, kosmiczne malowanie twarzy, życzenia do gwiazd. Każdy może sobie wpisać na karteczce swoje życzenie i te życzenia podczepiamy do balonów, które unoszą się nad terenem. Gdy już będzie zapadać ciemność, będzie laserowe show, taki pokaz właśnie laserowy z muzyką elektroniczną, a po tym pokazie już koncentrujemy się stricte na nocnym niebie, na obserwacji kosmosu, Perseidów również.
No właśnie, co tam konkretnie spada z tego nieba?
Konkretnie to spadają malutkie drobinki,
Jak duże te drobinki są?
drobinki, czyli takie kilkumilimetrowe.
Takie nawet? I to będziemy widzieć?
Tak, tak. Tak, to widać. Czasem zdarzają się troszkę większe, wielkości 1 centymetra, może 2. To są malutkie drobinki pochodzące z komety, która okrąża Słońce regularnie co 133 lata, kometa Swift-Tuttle.
Regularnie, tak?
I tak się składa przypadkiem, że ta kometa przecina orbitę ziemską, gdy zbliża się do Słońca. I co roku regularnie, gdy Ziemia krążąc wokół Słońca wleci w taki ślad po komecie, możemy obserwować tutaj w tym okresie tak zwane Perseidy, te tak zwane spadające gwiazdy, czyli drobinki, które pozostawiła kometa za sobą, lecąc przez kosmos.
To jak to się dzieje, że my to widzimy, te drobinki?
To się dzieje tak, że te drobinki z bardzo dużą prędkością, kilkudziesięciu kilometrów na sekundę lecąc, wpadają w atmosferę ziemską i bardzo mocno rozgrzewają tą atmosferę wokół siebie.
I to rozgrzanie, tą świetlistą smugę, która pozostaje w rozgrzanej atmosferze, widzimy na niebie. Właśnie jako taką szybką kreseczkę, jako meteor.
No tak, ale meteoryty znajdujemy też, to one są większe niż drobinki.
Mhm. Zgadza się, zgadza się. No, zdarza się tak, że może być jakiś większy kawałek, który wpadnie do atmosfery ziemskiej, ale to jest bardzo mały procent w porównaniu z tymi takimi klasycznymi, malutkimi drobinkami. Czasami jest tak, że większa bryła, ale nie mówię tutaj akurat o Perseidach, ale ogólnie jakaś większa bryła może wpaść w atmosferę ziemską. To się zdarza non-stop, ale nie tak często jak te malutkie, pyłowe drobinki. No i bywa tak, że po prostu ta bryła jest na tyle duża, że przetrwa tą podróż przez atmosferę i spadnie na Ziemię jako meteoryt.
I właśnie w tym okresie te większe kawałeczki też są w stanie spaść na ziemię? Czy trzeba wtedy samochody do garażu schować? Czy...
<laughs> Aż tak nie, aż tak nie. Bywa, że czasem jakiś bolid się pojawi w ciągu właśnie podczas aktywności Perseidów. Bolid, czyli taka bardzo jasna, bardzo, bardzo jasna spadająca gwiazda, bardzo, bardzo jasny meteor. I gdy widzimy taki bolid, jest wtedy szansa, że po prostu ten kamyczek był nieco większy i być może mógł spaść na Ziemię jako meteoryt.
Apogeum tego opadania czy spadania jest między 12 a 14 dopiero sierpnia, tak? Tak wtedy najwięcej może tych drobinek, że tak powiem, być.
Tak. Nawet 11 sierpnia też jak najbardziej tutaj możemy.
10 to takie preludium będzie tych opadów.
Dokładnie. Generalnie Perseidy zaczęły się mniej więcej w połowie lipca i będą trwać mniej więcej do 20 sierpnia. To jest ten okres, kiedy Ziemia przebywa w tym śladzie kometarnym. Apogeum, czyli maksimum roju, spodziewamy się właśnie gdzieś tam między 10 a 14, a dokładnie mówiąc między 11 a 12, 12 a 13. Tego tak dokładnie w 100% nie da się przewidzieć, bo to nie jest do końca przewidywalne, kiedy to maksimum będzie takie.
Wspomniał pan na początku, że pan był romantykiem, obserwując spadające gwiazdy, wypowiadając życzenia, teraz te balony i mamy tam podczepiać te życzenia. Spełniały się?
Może po części tak, może po części tak. Ja pasjonuję się astronomią od 28 lat. No i kiedyś te obserwacje kosmosu polegały na tym, że fascynowałem się po prostu tym i patrzyłem, zachwycałem się tymi wszystkimi zjawiskami. Zdarzyło się też tak, że widziałem właśnie takiego bolida, który był bardzo jasny, który rozpadał się na moich oczach i myślałem, że gdzieś tam na polu wylądował. Nawet poszedłem szukać tego meteorytu. Ale z czasem nabywałem wiedzy takiej bardziej naukowej na temat astronomiczny i pragnąłem i romantyzm <laughs> może nie, bo zawsze patrzę na niebo nie w taki sposób Nie w 100% w taki sposób, powiedzmy, naukowy, tylko też z takim zachwytem, z takimi różnymi marzeniami gdzieś tam w głowie, które są, co by to było, gdybym na przykład poleciał w kosmos, albo gdybym coś zobaczył niesamowitego, co by to było, gdybyśmy jako ludzkość zamieszkali gdzieś tam na Marsie czy Księżycu.
I co, romantyzm prysł? A jak technicznie to zrobić? Jak najlepiej i gdzie najlepiej? Bo nie wszyscy będą mieli okazję być akurat w tym momencie w Ochli, w skansenie, a tak samodzielnie z balkonu, chyba tam, gdzie nie ma zbyt wielu świateł, prawda?
Tak, jeżeli ktoś nie ma możliwości gdzieś się tam wyrwać, no to po prostu patrzymy na niebo z tego miejsca, w którym jesteśmy, jeżeli nie mamy możliwości gdzieś wyrwać się poza miasto, bo najlepiej właśnie obserwować nocne niebo z miejsca, które jest ciemne, gdzie nie ma świateł, czyli gdzieś tam na przedmieściach, gdzieś tam na wsi, z dala od świateł, na otwartym terenie, żeby też nie było różnych przeszkód, żeby nam to niebo nie było przysłonięte przez jakieś budynki czy drzewa. I po prostu wygodnie trzeba się rozsiąść na jakimś leżaku, na kocu i po prostu patrzeć w niebo i nie spuszczać oka z nieba, bo to jest bardzo szybkie zjawisko, ten meteor. I to jest chwila, jak można po prostu przegapić. Dosyć ciekawe.
Nasze smartfony będą w stanie to dokumentować.
Raczej nie.
No nie uda się za szybko, tak?
<laughs> Raczej nie.
Jest za krótki.
Nie, to są za ciemne zjawiska, żeby kamera telefonu to wychwyciła. No chyba że będziemy mieli szczęście i faktycznie długi, bardzo jasny bolid przetnie niebo, no to wtedy mamy szansę takie zjawisko sfilmować smartfonem, co się już niedawno zdarzyło, chociażby w Portugalii.
A to życzenie w którym momencie trzeba wypowiedzieć?
<laughs> Mówi się, tak, legenda głosi, <laughs> że to życzenie chyba się nie powinno wypowiadać w ogóle na głos, tylko w myślach, podobnie jak w przypadku zdmuchiwania świeczek na torcie urodzinowym, gdzieś tam w myślach sobie to życzenie wypowiadamy, no i mamy nadzieję, że może się spełni.
Aha.
No moje marzenia po części się spełniły, ale to po prostu <laughs> oczywiście nie mówię tutaj o jakiejś działalności niebios, tylko po prostu moim tutaj trudem i pracą doszedłem do tego etapu, w którym jestem, czyli popularyzuję astronomię i skończyłem studia astronomiczne. Także udało się.
A te balony i te życzenia to jakby wzmocnienie tych życzeń będzie, bo to państwa pomysł, tak?
<laughs> Tak, to jest taka symboliczna nasza aktywność, żeby te życzenia troszeczkę bliżej nieba podesłać.
I być może ktoś znajdzie te życzenia, to się jeszcze podwójnie spełnią wtedy. Dla tej osoby, która znalazła i dla tej, co wysłała, tak?
Nie będziemy ich wysyłać tam gdzieś w kosmos, po prostu będą bliżej nieba.
Aha.
I może, <laughs> że tak powiem, energia kosmosu weźmie <laughs> troszeczkę tych życzeń do siebie. Oczywiście ja tutaj cały czas mówię tak pół żartem.
Przy okazji jeszcze proszę przypomnieć, bo takie niebo, co prawda w wersji kinowej, można obejrzeć u Państwa w planetarium, tak?
Tak, jak najbardziej.
I to działa całe wakacje, w każdej chwili można tam sobie wykupić bilety i przyjść i zobaczyć no, taki spektakl, który Państwo przygotowali.
Tak, mamy różne pokazy. Planetarium to jest takie miejsce, gdzie pokazujemy wirtualny kosmos. Niektóre pokazy wzbogacone są takim wstępem i mówimy wtedy o tym, co ciekawego widać na nocnym niebie wieczorami. A później już jest ten pokaz taki już nagrany w postaci animacji. Mamy pokazy i dla najmłodszych, i dla starszych, i nie tylko dotyczące kosmosu. Także codziennie poza poniedziałkami planetarium jest otwarte. Zapraszamy serdecznie.
A wieża braniborska będzie aktywowana?
Nic mi na ten temat nie wiadomo, co się...
Bo tam pamiętam, że też pan Gutkiewicz, o ile pamiętam nazwisko dobrze, to właśnie zapraszał dzieci najczęściej, które obserwowały przez specjalny teleskop.
Tak. Mhm. To były czasy, kiedy jeszcze Polskie Towarzystwo Miłośników Astronomii, oddział tutaj w Zielonej Górze, działał właśnie w Wieży Braniborskiej. Wieża Braniborska jeszcze wtedy też należała do Uniwersytetu Zielonogórskiego. I to były czasy, kiedy była ona stricte związana z astronomią. Teraz dzieją się tam rzeczy no, niezwiązane z kosmosem. Jakby tutaj nie wiemy, jakie będą.
W każdym razie te związane z kosmosem będą się odbywały w najbliższą sobotę w skansenie w Ochli, także proszę wziąć ze sobą koc, bo może być chłodnie w nocy, leżak
Tak. Tak, dobrze ubrać się leżak bądź rozkładane krzesełko, jak najbardziej tutaj polecamy, gdyż tym razem na tak trochę bardziej utwardzonej powierzchni będzie się wszystko odbywać. I tak, troszkę cieplejsze ubrania i dobrze wziąć ze sobą jakąś lornetkę, jeżeli ktoś ma.
i ze 3 dni wcześniej nie oglądać telewizji, żeby oczy nie były zmęczone.
Tak.
<laughs> Dziękuję bardzo. Marek Marcinkowski, Centrum Nauki Keplera, Planetarium Wenus był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa o 9:00.